I like to move real close after waking up. Mesmerized by your breathing, how you holding up. Remember the day we first met and the love we found. Dancing in the darkness, I won't let you run. In your arms, I can't get close enough. When you're around, I get butterflies that never stop. And I know that you're the only one.
Hej! Hej! Witajcie w nowym vlogu. Jedziemy zwiedzać saksońskie zamki. pięć godzin drogi przed nami, także spoko. Nie jest, nie jest daleko. Jak na razie niestety pogoda nam się zepsuła, jest trochę pochmurno, ale mam nadzieję, że będzie lepiej. Jest ciepło. To najważniejsze. I zabieramy Was na wycieczkę.
Close run, close run, right in time to get me some sun. Close run, close run.
Mm.
Osiągnąłeś cel podróży. Cel podróży znajduje się po lewej stronie.
I approached you with a loaded gun. Didn't know that you were carrying a similar one. But all the pain blew away like a bolt spray in the sun.
Jaki my mieliśmy pokój? Jesteśmy. Dojechaliśmy do Drezna. Jesteśmy w hotelu. Wow, jak miło. Jaki klimatyczny pokoik. Co to jest? <laughs> Zobacz, jaki mamy widok. Zobacz, tu normalnie mamy na zamek widok, ale czad, co? Patrz, pieski. Ej, ekstra widok. No, jest czad. Jest super. Zobaczymy, co tutaj jest.
Lew, jest korona dla ciebie. Hm. O, i tutaj mamy... Proszę bardzo. Patrz, jakieś dziewiętnastego maja, to nie dzisiaj? Nie.
Wczoraj.
Wczoraj. Ale coś jest...
Święto truskawki. Gdzie jest korona dla mnie?
Tu.
O ja.
Proszę, król lew.
Dziękuję. A ty masz trąbę w swojej?
O, tu jest, patrz. Tak.
No pewnie masz trąbę.
Zaraz sobie to przejrzymy. Poznaj nas. No dobra, super. O! To jest zamek, w którym jesteśmy. Jaki ładny prospekt. Ekstra. Dobra, zaraz będę przeglądać.
I was standing outside waiting, waiting for you. You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, put my eyes on the wall. You were running like a ghost from me. You were running from it all. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. Keep on moving to the drums now, to the ending of the ocean. Keep on moving to the drums now, to the ending of the ocean. You've been playing my mind lately, turn it around. Once I thought you were mine, baby. We're safe and sound. You got me waiting, I'm on fire.
Dokładnie to miejsce nazywa się tak. Nie będę go czytać, żeby nie kaleczyć tego języka i tej nazwy, więc <laughs> możecie sobie zobaczyć. I mamy tutaj taką przekąskę. Widzę, że to jest łosoś. To są jakieś regionalne sery. A, pokażę wam w ogóle, jak to się nazywa. Kar- talerz, tak?
Talerz saksoński.
To jest to? Nie. Pillnitz Castle Plate. O. Więc tak to wygląda. Fajnie, że jest karta po angielsku, to jest super. I mamy taką przekąskę i zobaczcie, jest przepiękna pogoda. Tutaj z tyłu jest taki, zobaczcie, w zadaszenie z drzew, z bluszczu, przepięknie to wygląda. I tu z tyłu mamy hotel, a tam już widać pałac.
You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat. Keep on moving to the promised land.
Hej, hej, witajcie. Dzisiaj jest nasz drugi dzień pobytu i jedziemy zaraz zwiedzać zamek Stolpen. Pogoda nadal jest piękna, więc mam nadzieję, że tak się utrzyma. Ja mam na sobie tylko taką cienką kurtkę, więc mam nadzieję, że będzie okej. Przyjechaliśmy, jesteśmy w miasteczku, które się nazywa Stolpen. Ja to wymawiam, albo pewnie inaczej. Nie będę kaleczyć, napiszę wam. Na pewno nie Stolpen, <laughs> tak jak ja to wymówiłam rano. I zobaczcie, jakie jest piękne miasteczko. Piękna pogoda. Tutaj jest taki rynek. I tam u góry widać zamek, w którym mieszkała hrabina Cosel. Zaraz się będziemy tam wspinać do góry. Jest pięknie. Zobaczcie, tu macie taki fajny kierunkowskaz, duszek pokazuje i tutaj jak go nastawicie ogonem, chodź no tutaj, Burg, czyli zamek, to wam pokazuje, gdzie musicie iść. Oj, duszek mnie ubrudził. I wtedy idziecie tą uliczką. To jest w ogóle piękne miasteczko. I tam widzicie wieżę zamku.
Wdrapaliśmy się, jesteśmy na e, zamku w Stolpen. Ten zamek jest znany z tego, że tutaj e, swoje ostatnie dni spędziła hrabina Cosel. E, Nie wiem, czy kojarzycie ten stary film, chyba z lat sześćdziesiątych Polski. Ja uwielbiam stare polskie filmy <laughs> i widziałam go kilka razy z moją mamą. A jeżeli nie kojarzycie historii, to hrabina Cosel była kochanką Augusta Mocnego. W ogóle ich historia romantyczna zaczęła się, ich, ich historia miłosna zaczęła się bardzo romantycznie, gdyż, słuchajcie, król zobaczył ją po raz pierwszy, kiedy wybiegła z płonącego domu. On się, był pożar domu, ona wybiegła z tego domu i on ją zobaczył i zakochał się, zaczął się o nią starać. No i miał już wtedy żonę, ale hrabina Cosel została taką e, sekretną e, małżonką, dostała taki papier, to była oficjalna faworyta, oficjalna metresa. Mm, dostała miejsce na dworze, jej zdanie było ważniejsze niż zdanie ministrów. No i wszystko by było pięknie, gdyby nie to, że baby <laughs> są jakie są. I hrabina Cosel, um, krótko mówiąc, truła Augustowi, że y, chciałaby być żoną, że chciałaby, żeby dzieci się wychowywały na dworze i chciała bardzo dużą sumę pieniędzy, ponieważ miała przyznaną taką pensję, która była jej wypłacana. Miała pałace, miała suknie, miała wszystko, co chciała, ale chciała też dostawać bardzo dużą sumę pieniędzy. No i też miała dosyć ciężki charakter i knuła, um, knuła intrygi. Nie była lubiana na dworze. No i też e, ludziom nie podobało się, że tak krótko mówiąc e, dzisiejszym slangiem ciśnie króla e, i, i bardzo go tam męczy, żeby, <clears throat> żeby to ona została jedyną wybranką jego serca. No i historia nie, nie potoczyła się. Nie potoczyła się szczęśliwie, nie potoczyła się tak, jak hrabina się tego spodziewała, ale to może wdrapiemy się tam na górę, na tą wieżę i opowiem wam więcej. Wdrapałam się na wieżę i opowiadam wam dalej. A więc słuchajcie, hrabina miała z królem umowę, yy, która czyniła ją taką, to była taka tajna umowa, która czyniła ją sekretną żoną króla. Więc tak jak wam mówiłam, żyła na dworze, miała dobre życie, yy, urodziła królowi yy, czwórkę dzieci, pierwsze zmarło, trójka przeżyła. Król sprawił, że cesarz nadał jej tytuł hrabiny von Cosel.
No ale, tak jak mówię, nie miała łatwego charakteru. Ludzie jej nie kochali. Strasznie cisnęła króla. No i królowi przestało się to podobać. Hrabina też miała swoje teorie na temat tego, jak król powinien rozwiązywać sprawy polityczne. Król ją wielokrotnie upominał, żeby wyluzowała, żeby nie wtrącała się. No i e, wszystko ułożyło się tak, że hrabina urodziła dziecko. I nie mogła podróżować, a dwór wyruszył do Warszawy i tam podsunięto mu inną metresę. No i potem sprawy już się potoczyły tak, że król zażądał zwrotu tego dokumentu, tego takiego niby ich małżeństwa. Ona gdzieś ten dokument miała u kogoś innego, nie mogła zdobyć tego dokumentu. No generalnie wszystko się posypało i została, miała niby dostać najpierw takie prawo, że może się poruszać gdzie chce. Król w ogóle <laughs> nawet wydał taki dokument, że ma prawo przebywać wszędzie tam, gdzie król nie <laughs> przebywa. No ale skończyło się tak, że została osadzona tutaj w tej wieży i tutaj spędziła czterdzieści dziewięć lat do śmierci. Tak, więc nie było happy endu. Tutaj mamy jakąś taką a, jej kuchnię. I wchodzimy i to jest, jesteśmy właśnie w wieży, czyli się wspinamy po wszystkich schodach. I tutaj zaraz Wam pokażę hrabinę Cosel na portrecie. Tutaj mamy hrabinę w czasach młodości. Tutaj mamy Augusta. I tutaj już chyba jest w wieku późniejszym. Fokus na mocne brwi. I tutaj tak wyglądały pomieszczenia. Podobno nie żyła w luksusach, gdyż o każdą rzecz musiała prosić króla, czy tam dwór pisemnie i z tym był problem. Musiała się o wszystko, teoretycznie przysługo-, przysługiwało jej wszystko, co chciała, ale musiała <laughs> pisać petycję o każdą rzecz, więc podobno resztę życia spędziła tak raczej skromnie. Nie było już przepychu pałaców i pięknych wnętrz. A tutaj zobaczcie, mamy plakat z filmu o hrabinie Cosel.
Zobaczcie. I tutaj leci jakiś film. I słuchajcie, co ciekawe, tutaj mamy najróżniejsze jakieś figurki, pamiątki z hrabiną Cosel, ale mamy też trunki, słodycze. To jest chyba gra. I tutaj jest napisane, że od dziewięćdziesiątego roku e, hrabina Cosel jest tak naprawdę marką marketingową. E, I co ciekawe, słuchajcie, nikt nie wie, jak się nazywała żona Augusta Mocnego, a wszyscy słyszeli o hrabinie Cosel.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an old good life. And now that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over.
Wiem, gdzie jesteśmy, bo ja trzy razy się uczyłam tej nazwy.
Grosterlitz. Ja znam Gross, Grosterlitz.
Großsedlitz. Jakoś tak. Będziemy wam pisać nazwy w opisie, bo będziemy je kaleczyć, sorry.
Ale jest pięknie, prawda?
Jest pięknie. Jesteśmy teraz w ogrodzie barokowym w stylu francuskim Augusta Mocnego.
O!
Słuchajcie, chciał sobie wybudować ogród. E,
Ale nie byle jaki ogród.
tak, ale na początek miał taki problem, że chciał kupić tutaj ten teren. O, pani z pieskiem. <laughs> E, chciał kupić ten teren, ale musiał jakoś potajemnie to zrobić, bo się wszyscy burzyli, że za dużo kasy wydaje na takie różne rzeczy. I tutaj on chciał zrobić chyba, jak to było, sześćdziesiąt czy ogrodu.
sześćdziesiąt hektarów z, udało mu się zrobić osiemnaście.
Tak, tak. I powstał ogród barokowy w stylu francuskim, już mówiłam o tym.
Mówiłaś.
I tu był jeszcze pałac. Jest oranżeria do dzisiaj, gdzie hodują cytrusy, pomarańcze, drzewka pomarańczowe.
A można sobie zrywać te pomarańcze?
W domu sobie możesz te małe zrywać.
Tych małych to się trochę boję.
No wiem. Jaki fajny piesek.
Ale pani opowiadała, że tutaj mają specjalnie wykwalifikowanych ogrodników do tych pomarańczy, więc może tu będą dobre te pomarańcze.
No może.
Już są owoce.
Mhm.
Słonciu, mogę zerwać?
Nie, nie możesz. Zresztą pani ci powiedziała, że to są gorzkie, bo to było skrzyżowanie pomarańczy, mandarynki i grejpfruta.
Nie mogę? Grejpfruta.
I że one są na nalewki albo na, kon-, albo na konfitury.
I likiery.
Als wir die äh, aus Italien bekommen haben, diese, diese Zwingerorangen.
Nie musieliśmy podbierać, dostaliśmy.
But this is orange?
Das ist vielleicht.
Or this is mandarin? This is orange.
Naja, ist Pomeranze.
Pomarańcza.
Pomarańcza.
Äh,
Próbuję.
Diese Kreuzung quasi.
Mm. <laughs> Gorzka.
<laughs> Pokaż.
aber es gibt eine Variante, die gut schmeckt.
Bitter.
Mhm. Aha, i warianta bardzo dobrze smakuje.
Die, die gucken wir uns, die können wir uns ja mal angucken.
To potem będzie pokazane. To możemy wkrótce
Wierzymy na słowo.
Hmm.
dowiedzieć.
Mhm.
Gorzka.
Mhm.
Mhm.
Hier war einfach.
Jemy?
Mhm. Tu marmoladę.
Ja, ich finde ich auch angenehm.
Also im Saal im Ja. Nett zu
Uwaga, próbuję. Mam nadzieję, że będzie lepsze niż...
Smacznego.
Mm.
Um das vorzustellen.
Mm. Mm. To jest dobre.
Tak?
Mhm.
Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up, making a mess of an all good life. And now that you're gone.
<laughs> No to taki prawdziwy pałac, prawda, Słońć?
Ale to był tylko też dla Augusta, ale tylko do, do rozrywki. On sobie wybudował, żeby robić tu imprezki, a w ogóle tu nie mieszkał. Także lubimy go coraz bardziej.
Brawo, brawo ty!
O, i tu też są te drzewka pomarańczowe, które stały za czasów Augusta.
Mhm.
I podobno to wtedy był właśnie taki lans, że przywiózł drzewka z Włoch. No i teraz znowu stoją.
Mhm.
Tak jak to było za jego czasów.
Mhm. Dobry ten August.
No dobry, dobry.
A tutaj zobaczcie, ciekawe są te e, donice, ponieważ te drzewka w ogóle przyjechały z Włoch najpierw do tego ogrodu, w którym byliśmy poprzednio. E, I tam były chyba rok czy półtora roku, tak jakby pod, po, <laughs> czekali aż podrosną i przywieźli je tutaj, żeby to było tak jak za czasów Augusta. I one są takie przytwierdzone tutaj raz, żeby wiatr ich nie przewrócił, a dwa, żeby ich ktoś po prostu nie ukradł. I donice są w takie biało-niebieskie pasy. I to jest nawiązanie do donic, które miał August, tylko w jego czasach to były donice z miśnieńskiej porcelany. Oczywiście luksus, lubił chłopak zaszaleć, lubił się pokazać. No ale wiadomo, że w dzisiejszych czasach miśnieńska porcelana kosztuje fortunę, to by była nie lada gratka dla złodziei, więc są drewniane, ale malowane w tych samych kolorach. I tutaj mamy drzewka, widzicie, one są mniejsze i trochę młodsze niż te, które widzieliście wcześniej. Będziemy niedługo płynąć którymś z tych statków parowych. Zobaczcie, tutaj widać, jak leci para. Jeszcze nie wiemy którym, ale którymś popłyniemy.
Moving on, seeing it all in a whole new light. Thinking of reasons to make it all be alright. And now
I będziemy teraz płynąć do zamku, w którym mieszkamy, czyli do Pillnitz, około półtorej godziny.
that you're gone, I'm thinking about old times. I've waited so long for this to be over.
Jest naprawdę super i mega wam polecamy taki wypad, bo jest przepięknie. I słuchajcie, postaramy się wam pod spodem wszystko podlinkować i opisać, gdzie byliśmy, jak się nazywały te miejsca. Postaramy się znaleźć strony internetowe, ile kosztuje bilet wstępu. Też jest coś takiego, że tu jest taka karta, która obejmuje wszystkie pałace, zamki w regionie i wtedy płacicie jeden raz um, za bilet. I to się mega opłaca, tylko ja wam to opiszę pod spodem, bo w tej chwili nie pamiętam, jak to jest. I też jeżeli tutaj nocujecie, czy jecie w restauracjach, to w wybranych miejscach macie zniżkę na tą kartę, więc to się mega opłaca, więc postaramy się wam wszystko w opisie um, zrobić, żebyście mieli, nie wiem, na przyszłość, jeżeli będziecie zainteresowani.
Taka karta saksońskich zamków.
Tak, tak, karta saksońskich zamków. I jest przepięknie. Jutro jeszcze zwiedzamy zamek Pillnitz, czyli ten, w którym, znaczy nocujemy w hotelu przy zamku Pillnitz. Będziemy go zwiedzać, to wam pokaz- pokażemy i będziemy jeszcze w Miśni. Także słuchajcie, jesteśmy zachwyceni i na pewno jeszcze będziemy chcieli tu wrócić um, i przyjechać jeszcze raz. E, ja jestem zachwycona naprawdę.
Zwłaszcza, że to jest tak blisko i naprawdę droga jest dobra. Myślę, że z wielu miejsc w Polsce, także naprawdę warto.
Tak, a szczególnie w ogóle jeszcze, jeżeli mieszkacie we Wrocławiu, to macie super blisko. Um, I naprawdę jest, to jest ekstra właśnie na taki weekendowy wypad, jeżeli na przykład nie macie dużo urlopu, a chcecie sobie gdzieś pojechać nie, da, nie tak daleko na weekend i coś innego niż może takie destynacje, które są mega znane. Chociaż też możecie sobie zrobić taką wyprawę, bo niedaleko jest Praga. No i też Drezno jest po drodze z różnych wypadów i tras. I tak jak Tomek mówił, my tyle razy przejeżdżaliśmy przez to Drezno, nigdy się nie zatrzymaliśmy, a mega szkoda, bo jest naprawdę pięknie, także mega polecamy wam taki wypad.
Tak jest. Podpisuję się pod tym dwoma łapami, czterema łapami.
Czterema łapami. I ten rejs statkiem też jest świetny.
Super jest to.
Naprawdę.
Słoneczko świeci.
Tak.
Jest normalnie knajpeczka, bar, jedzonko, wszystko.
Tak, jakie tu jest po prostu jest menu i jakie są tu po prostu super, super rzeczy naprawdę. Także jeżeli będziecie mieli ochotę, to wszystko się postaramy wam opisać. A my się już żegnamy i widzimy się jutro w kolejnym vlogu. Trzymajcie się ciepło.
Pa, pa!
Pa, pa!